Hej, cześć, witajcie, jestem Karol, to jest kolejny odcinek z Robloxa Murder Mystery. Stwierdziłem, dawno nie było, plus lubię tę grę. Aha, dobra, niech będzie nazwa. Ja sobie tu grałem kilka rundek i fajny serwer mi się natrafił, plus <laughs> koksowanko. No dobra, nieważne, co by tu zrobić? Dobra, na razie czekam, Milbase będzie chyba. Nie patrzyłem w sumie. Nieważne, ale Milbase będzie na pewno. Nice. Oczywiście to trzeba powiedzieć. Loading map, nice. Co, czemu ja nice mówię? Jakby, nie wiem, jakby. Czy ja jestem głupi, czy co? Jakby nie ogarniam. Dobra, runda. Innocent. W tamtej rundzie byłem szeryfem, więc może być tak, że będę mniej razy. Dobra. Ktoś przeszedł. Ja jestem na podwórko. Na podwórku jest dużo miejsca. Dobra, lecę źle. Ja mam tu wyjście awaryjne. Oj, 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 ale się posypał, ale się posypał. Ej, robię to. O, ktoś strzelił. Więc. A, typek tam jest. Co? Ej, widzowie, widzieliście to? Jakim... Co? Ej, co? Jak typek z takiej odległości zrobił? Jak typek z takiej odległości zrobił? Dobra. Zrobię to po raz pierwszy na odcinku. Nice. Można też po polsku co ciekawe robić. Dobra. Cheating zabił mnie, choć nóż. Nie wracajcie na ortografię. Nóż był dalej. Zastanawiam się, okej, teraz wy tak, jeśli chodzi o tego, zapytam was o, czy prowadzić dalej serię City Skylines, to z tym, czy teraz zrobić nowy sezon, tamte miasto po prostu walić, no. W sensie, teraz ogarnąłem, jak się robi w ogóle, jakby, no, teraz będzie lepiej. No to się pytam właśnie was, czy chcecie, bo jakby mi się fajnie gra w tą grę, ona jest fajna, więc Gdzie jest ten typek? <laughs> To jest w ogóle dobra. Aha, bo on kampi. Oczywiście kamper na Murder Mystery. Odcinek tak 15-minutowy, 20 jakoś. Nie chce mi się nagrywać. Nie wiem dlaczego. Po co ja nagrywam? Znaczy, nie rozumiem. Nie chcę nagrywać, ale nagrywam. Ale będzie krótszy po prostu, bo po prostu pewnie nie lubicie jakoś, jak ja nagrywam Murdera chyba. Nie wiem. Ale po prostu chodzi o to, że mniej popularność jest na Murderze teraz. Iron, co to jest? Iron. Żelazo odblokował? Jak? W Murderze jest żelazo? Nieważne. W ogóle poza grą sobie grałem, grałem, grałem i mam teraz inventory slate. Nie wiem, co to znaczy. Jak ktoś chce, to może mi przetłumaczyć, co to jest slate. Naprawdę nie wiem. No chyba, że rzucanie. O, to dopiero strzela. A to jest ta. Co on robi? Ja bym już dawno chyba go trafił. Ja bym go trafił chyba. Próbuję. Trafiłbym go. I to już dwa razy. Jest. Czemu ona bez... Aha, skończył się czas! Ale to było piękne, bo skończył się czas. No i niestety. Len Grove nie będzie. Ech, bardzo długo przetrwał. Nie wiem, dlaczego zginął. Nie, ja w ogóle nie wiem, jak to typek, ale go zreportowałem specjalnie. W sumie nie specjalnie, chodzi o to po prostu, że to był cheat. Bo to był glitch, a tego glitcha się nie używa. Bo znam. Po prostu wiem, że tego glitcha na pewno się nie używa, bo nikogo nie widzę, żeby tak robił. Dlatego, znaczy oni robią tak na blisko, nie? A na blisko faktycznie oni dali radę. A on był w ogóle 6 km dalej ode mnie. No. To on nawet nie, on był w ogóle dalej. On był jakieś 5 metrów dalej ode mnie przecież. Nie wiem, jak on to zrobił, ale dobra, no chyba, że rzucił i miałem laga. To też możliwe, ale no wiecie, no. I w ogóle to był jakiś typek, przez chwilę myślę, że on był adminem, a tak naprawdę jakiś po prostu typek sobie kupił chromę. Był bekonem. 24% na murdera, ale jesteśmy innocentem. Na tej mapie właśnie byłem szeryfem. Jakby, napiszcie w komentarzu, czy właśnie o tej serii z Citisa. I czy jeszcze, czy wolicie być szeryfem, czy murderem? Murder Mystery, a może i innocentem, nie wiem. No mówię, tylko te, o nie. Wiem, kto jest już. Ona się tak wydała głupio. Ona się tak. It's she, napiszę, bo ona już, no, to jest ona. Dopiero nie miała przypadku. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? I gdzie ona jest? W tym problem teraz. Muszę...
W tym problem. O fuck. O nie. Ona się boi. Ja będę ją od tej strony. Fuck. Czekam, czekam, czekam. No już wiedzą. Ale co to może tego? Bo się przyda. Co ona kampi? W tym problem. No. No X coś tam. Chyba nie widziała. A tam jest. O nie. <gasps> To są teamery. Kurde, to są teamery. To są teamery. Uciekam do szafki. <laughs> W szafce będę. <laughs> Cześć. Może nie tutaj, ale... Może być tutaj. Dobra. Nie no, bo może być jakby... Ale ja mam plan. Muszę tylko podejść do szeryfa, no ale nie wiem, czy mi się to uda. Fuck. To, kurde, wiecie, że na murderze jest tego. No teamery są w tym problem. Ja. A wiecie co? Nie. 5 łapek w górę. Jeszcze dzisiaj będzie film z CTS-u Skylinesa. Boom. Taki będę. Ale odcinek będzie 15-minutowy, bo jakoś nie chcę długo robić. Ale naprawdę. I to będzie nowy sezon TTS-a. W sumie nie wiem, musicie napisać w komentarzu. Ale nie, bo potem jak widziałem, ile łapek jest na tym, to nie. Robię i nowy sezon, nowy sezonik, nowy sezonik potrzebny jest. Tamten po prostu będzie, no wiecie, że stary. No nieważne, w sumie oni robią 1v1, nie, jeszcze się bije. Aha, bo to typiara też zginęła. No chyba 1v1 byli. Jezu, jaka to jest słaba. Jakbym zabrał tego gana, to bym zdążył, no ale zabiłbym ją, no ale niestety, no. Typiara kampiła, no to... Bo pewnie miała tam, nie wiem, czy to był teamer. To chyba ona sobie wzięła tak i nie zauważyła i potem, chyba że już robili 1v1. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, kto jest jej teammate'em. Biola? Szczerze, Biolapu nie pamiętam, jak wygląda. A Biolap jest ten, dobra, nie, nie, nie. Ja Biolapu nie lubię. Milbase. Jeszcze murderem nie byłem, jak chcę sobie być na odcinku, przynajmniej albo murderem, albo tym, nie? Fajnie by było, bo rzadko jestem, znaczy miałem dużo teraz procent. Mam teraz dużo procent, nie? Tym prem, co w ogóle co ja w shopie? A, bo też sobie tego kupił. Proszę. Plasy? Nie Innocent. 20% i innocent. W ogóle ja, no jak mówię, chyba mówię, że... A nie, Floss jest za... 800 Robux. Tak, to jest dopiero z awkiem. Nie, ona nie, raczej nie jest na pewno. Wątpię. Tu typiara. Hej! Podejdziesz do mnie? No tak chyba... A nie wiem, znaczy nie, bo ona tam by tego... Jak tu będzie ktoś przyjdzie i pójdzie do nas, to znaczy, że on jest raczej. Przeklicza z teddy bearem. E? Nie mówisz. Nie waż się nawet. O! Co? Jak ona tu? Jak ona? Co? No chyba, że miała awka. Nie wiem, może ma kostę. Wyszło tak. To jest chyba... A? Nie, ktoś inny. Jednak. Jak ktoś teraz przyjdzie... A to nie, dobra, to ona, dobra, to ona, to ona, dobra. Ona, dobra, dobra. Ja jej ufam, bo ona już była murderem. O, fuck. O, fuck, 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 fuck. Czekaj, czekaj. O nie, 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 nie. Ja wiem chyba, kto jest. To jest ta typiara, to jest ta typiara. To jest bez kitu ta typiara, bo ta typiara była awka. Nie. To ona, ta typiara. Co nie? W ogóle nie ma tego szeryfa. Ja idę poszukać broni od szeryfa. Ale naprawdę, idę poszukać broni od szeryfa, bo ja coś czuję, że ona zrobiła akurat szeryfa. By tu nie ma. Też nie ma. Ale tak mi się bardzo wydaje. No chyba, że ktoś jest... Ale nie wiem gdzie jest, w sumie nie wiem gdzie, nie, ja na pewno nie wiem, gdzie jest ciało. O, ile tam jest coinów. Biorę, biorę, biorę. Nie ma bata. Hu, szybko mi się zarabia. Biorę, biorę, biorę. Mam już 30. A nie, to nie był. <laughs> Typek biedny. Biedny typ. <laughs> Typ zawsze tu stoi praktycznie. A! To jest typiara! To jest typiara! Nie, co wy robicie? Właśnie. Fuck, idzie. Nie, jest szeryf, jest szeryf, jest szeryf.
Będzie to. Tun, tun, run, tun, tu. O nie, potypiarze! Gdzie jest szeryf? Gdzie jest ten durny A. Game over. Tu, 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 tu. Czemu on zrobił tylko jednego killa przez ten mecz? Nie wiem jak. Aha, i ten typek był szeryfem. Ten typek był szeryfem. I on nie w ogóle tam się stał po prostu. Jezu, jaki noob. Milbase znowu jest. To weź. O Jezu, ile osób na Milbase'a głosuje? 8 masz. Nice. To dopiero nasz hospital zagłosuje. Dobra. Chcę być murderem, chcę być murderem, chcę być murderem. Please dajcie mi murdera. No, ale serio, chcę być murderem. Znaczy, no w sumie chcę, bo jak mówiłem, mam coś takiego jak to i nie wiem, co to daje. Murder, jest! A, Milbase, dobra. Przetestuję, czekaj. Tu nikogo nie ma? A nie, tam jest typek. Tego może typeka wyeliminuję. Zanim przetestuję. Szybciej rzucam, nice. Nie, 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 nie. Jaki fart. Zdążyłem. <gasps> Zabił się szeryf! Pójdę tędy. Tędy będzie szybciej. Nie. Będzie mniej sus. A, tu się zabili, okej. No bo ja się nie boję kampić. Ja nie będę się kampić, bo po co? Idę tędy. A dopiero będzie wiedzieć w sumie. Tu się skampię. Co? Jeszcze ktoś? A tam jest! S.
Fakt, ej, to daje dużo! Ej, to daje dużo, dobra, nieważne! Ej, widzowie, dobra, teraz będzie miał. Oj, oj, to był dobry zakup. To był dobry zakup. Ja, ale dałem się być murderem, ale to było S-win! Przecież to jest takie. Ten power jest taki dobry, przecież on szybciej rzuca. Jak szeryf jest, to ja mu dwa razy rzucę, to on dopiero może rozstrzelić. S. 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 Dobra, jeszcze tego, ale tak pięknie. Dobra, widzowie, mam jeszcze 16, znaczy 16, nie 16 minut, tylko 16 minut już jest nagrane. Dobra, zakończymy sobie zaraz, może po tej rundzie. Nie wiem. Innocent. O nie, jak ja tej mapy nie cierpię. Ona jest taka duża na murdera. Na szczęście nie jestem murderem chociaż. Znaczy, wolałbym szeryfem być. Szczerze. To fajnie, tu w ogóle jest. Szczerze, mogę być jeszcze hero, nie? Więc nie jest stracone. U? Zrobił? Ktoś tu ma. Nie. Mógł się resetnąć. Co jest? Zajęli się. Nie. Give me this. It's. Tak. A! Ja pierdzie. Nie, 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 to jest lustro, to jest lustro. A, bo na kampi. Ona kampi. Ej, bo tu jest chyba ślepa zaułeczka. Dobra, idę na lewo. To jest ślepa zaułeczka. Ja pierdzielę. Ona nie wie, gdzie ja jestem. To jest najlepsze. No fuck. Kampił, ja wiedziałem, że one kampi. Ale to było głupie zagrania z mojej strony.
Co ja zrobiłem? Jeszcze przy mnie siedzi. Jeszcze przy mnie. Oj, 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 chyba ma coś w kupie. Ma u mnie coś do tego. Dobra. Myślę, że jeszcze jedna rundka. Dobra, widzowie, jedna rundka i możemy zakończyć odcineczek. Dobra, chcę office. Czekaj, office. No daj, no nie, czemu nie Millbase usuń? Dajcie Office'a, tego durnego Office'a. Wolę już Office'a niż Millbase'a chyba. A czekaj, wcześniej był taki wybór. A, nie wiem, nieważne.
Nice.
Dobra. Jeszcze, no minuta do 20. Do 20 minuty, nie? Więc po prostu. O. I no co. Żegnam. Nie, nie zdąży, kurde, zdąży. Kurde, zdąży, zdąży. No chodźmy może tu. Bo ja chcę wiedzieć, kto jest murderem. Dlatego ja zawsze idę do centrum uwagi. W ogóle nie wiedziałem, że typiara tego sypuje. O, tu jest dobra, tu jest tego. I know what is. I know what is. Wiedziałem, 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 ja tak myślałem. Ja myślałem, że to typek jest. Ja... Oj. <laughs> No to szybko. No to ja tylko mnie zabił praktycznie. Dobra, widzowie, na tym akcentem <laughs> kończymy ten odcinek. Ja żegnam.